Witajcie, jestem um, odkrywcą, chodzę po różnych opuszczonych rzeczach, gdzie aż się roi od potworów z Czarnobyla. Będzie z kolegą relacjonował wywiad stamtąd i będziecie mogli to oglądać na jego kanale. To dawaj przysta... Witajcie, już dolecie...
Co to jest? Widzowie, już nas pierwszy potwór zaatakował, jesteśmy obsrani. O, co to? O, czaszka!
Czaszka.
O kurde. Pająk! Pana! Dobra, proszę pana.
Staminy, staminy nie mam!
E, proszę pana.
Sfi...
Kto to?
Sfilmowałeś?
Proszę pana! Dogadamy się, co nie? Proszę pana.
Ja coś mnie zaatakowało. Coś mnie zaatakowało.
Dupa. Jest, widzowie, jesteśmy obsrani, boimy się bardzo z, z Jankiem. Uuu. Pajęczyny straszne. Uuu. Tchórz. I ty się nazywasz rycerzem? Tchórzem jesteś.
Moja odwaga mi się przeterminowała.
Frajer. Szymon! Siema! Panie Szymon, dzień dobry, dobry. Dobra, dobra, idziemy do domu. Pa.
Sie, let's go!
Pary.
No to wróciliśmy z tamtego opuszczonego baru, no i powiem wam, się obsraliśmy wszyscy.
Widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.